Znajdujemy się za kulisami koncertu Chwała Ukrainie, a ze mną Weronika Morska i tutaj towarzyszy nam znowu Julia Belej.
Tak, witamy.
Hej Julia.
Hej, Weronika! <laughs>
I cześć Weroniczko, cześć.
Dzień dobry.
Dzień dobry. No to powiedz proszę w takim razie, yy, o, opowiedz nam trochę, bo od, zaśpiewałaś dzisiaj przepiękną piosenkę i ogólnie o swojej karierze muzycznej, ponieważ no, masz wielki talent.
Розкажи трошки про себе, про кар'єру свою, яку пісню співаєш.
Е, всім доброго дня. Мене звати Weronika Morska, мені одинадцять років. Сьогодні е, з дуже великою артисткою, для мене дуже велика честь була заспівати е, пісню «Квітка душа» з Ніною Матвієнко.
No i proszę cię teraz o to.
E, no, no czekaj, bo ty wiesz, żeby ją było widać, ty może stań tu, o, a ja będę, mogę tak?
Tak, tak. Tak.
Tak? No, tak będzie lepiej. E, Weronika Morska, tak, jest finalistką e, Voice of Kids of Ukraine e, i tak samo ona wygrała, tak, jest zwycięzcą. E, u nas jest taki mm, program e, Ukraina ma talent i ona wygrała chyba, tak? Wygrałaś, wygrała ten, ten e, e, konkurs, tak.
Konkurs.
E, bardzo ładnie śpiewa, ma wielkie, takie duże doświadczenie na scenie, śpiewała z, e, z wielkimi, z takimi dużymi gwiazdami w Ukrainie i też miała występ, dużo występów z Niną Matwijenką. I ona ma teraz wielki zaszczyt, tak, i bardzo się cieszy, że teraz w danej sytuacji ona może być tu i ma taką szansę, możliwość zaśpiewać dzisiaj znów tą piosenkę Kwiat Duszy, zaśpiewać z Niną Matwijenką. Bo to jest bardzo, bardzo poruszające, poruszające dla nas wszystkich, dla wszystkich Ukraińców. I, no i właśnie też, kiedy ja byłam i oglądałam próbę, tak, i byłam na koncert, cały czas płaczę o tej piosenki, bo dla Ukraińców to jest bardzo poruszające. No i Weroniczka chyba dzisiaj zaśpiewa też jeszcze piosenkę Mam tę moc w języku ukraińskim z Alą Traci Marian. I wszyscy, mam nadzieję, że wszystkim się spodoba, tak? Trzymamy kciuki. Tak, za wszystkich. No.
No to w takim razie ja też od siebie i od całej, te, całej telewizji trzymamy kciuki. Powiedz w takim razie, jeśli chodzi tutaj w takim razie o kolejne plany, czy zostajesz tu w Polsce i tu będziesz realizowała swoją karierę, czy może gdzieś indziej?
<laughs> Чи ти лишаєшся в Польщі, чи будеш кар'єру свою робити? Які в тебе плани на майбутнє?
Я, е, я дуже хочу далі працювати, я не хочу е, покидати свою, е, свою улюблену справу.
Ona powiedziała, że ona chce dalej pracować, dalej, dalej, e, bo ona ma swoją ulubione, ulubione zajęcia, tak?
Е,
Ona lubi, uwielbia śpiewać i dla niej to jest po prostu najważniejsze. Tak, że...
Tak?
е, е, мені дуже подобається в Польщі, але е, наразі е, ми е, мешкаємо е, в Нідерландах, в місті Хелмонд. Е, ми е, прилетіли на літаку е, до Польщі, і ми дуже е, раді, що маємо таку велику честь заспівати на цьому <laughs> концерті.
Молодець. Ona mówi, że e, teraz oni mieszkają za czasów wojny w Niderlandach i przylecieli tu na, na samolocie i bardzo jej miło i ona jest bardzo szczęśliwa, że jest, stała się po prostu taka okazja i taka możliwość, że ona dzisiaj występuje na tym koncercie i może poszerzać, pomagać Ukraińcom, tak? Pomagać wszystkim i występować dzisiaj, śpiewać dla Ukrainy i dla Polaków.
No to Weroniczka, zaproś w takim razie naszych widzów na swoje social media, media społecznościowe, żeby cię obserwowali, podziwiali i śledzili dalej twoją karierę.
На Інстаграм маєш Інстаграм?
Так, маю.
Ну, то каже, який ти маєш
Jak się nazywa?
Е,
Інстаграм, як, як тебе знайти, каже, запрошую всіх на свою сторінку в Інстаграмі. Ну, сюди в камеру, в камеру, в
за- запрошую всіх нас.
Tutaj, tutaj do widzów.
камеру.
Запрошую всіх на свою сторінку в інстаграмі.
A jak się y, nazwa?
Ну, і назва.
Е, собачка е, морська, нижнє підкреслення Вероніка.
No to pięknie. Jakie masz marzenie, jeszcze mi powiedz?
Мрії. Які маєш мрії?
Щоб закінчилась війна і все було добре.
Jeszcze tylko wojna i...
Żeby jak najszybciej się skończyła wojna i powiedzmy Sława Ukrainie!
Героям слава!
No razem.
Слава Україні!
Sława Ukrainie!
Героям слава!
No. <laughs> No.
Bardzo wam dziękuję, dziękuję.